Sol, sól i odrobina pieprzu. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w mikołajkowym odcinku The Sims cztery sto dzieci Challenge. No i już zniknęły dekoracje jesienne. I w ten rok rzeczywiście te dekoracje dla mnie coś znaczyły, bo tak samo duży nacisk kładłam na to, żeby takie dekoracje pojawiały się w moim domu, w miejscu, gdzie pracuję, w miejscu, gdzie wypoczywam, więc no tak, bardzo chciałam. Ale skończyło się, spadł pierwszy śnieg, to znaczy u mnie za oknem, nie tu w simowym świecie jeszcze nie, <laughs> ale ja już postanowiłam wyciągnąć choinkę i to jest, nazwijmy to taka choinka, taka dyżurna, taka tylko na teraz, na Mikołajki, na ten moment, kiedy, wiecie, chcę obdarowywać simowy świat prezentami. No bo tak, mieliśmy co prawda zacząć wszystko w słonecznym Sulani. Emily miała pławić się jeszcze wśród fal oceanu, ale, ale nie. <laughs> Postanowiłam trochę przyspieszyć akcję, bo już się nie mogę doczekać tego kolejnego dzieciątka. No i jakby nie było, no to słuchajcie, ale będziemy już niedługo tutaj zaczynali zwijać się z tym całym challenge'em. No więc tak sobie pomyślałam, dobra, dobra, przyspieszamy, nie ma co. I kolejna rzecz, jaką chciałam zrobić, to chciałam oczywiście zrobić te Mikołajki, więc tak, w ten odcinek się to stanie i będziemy obdarowywać bliskich jakimiś fajnymi prezentami. Trochę już w sumie zrobiła to Emily, <clears throat> a mianowicie po dopołudniowym wypoczynku wśród właśnie oceanicznych fal urządziła pokój Klary. Klary, która mieszka na statku z Majkiem, swoim kuzynem. I teraz nasza córcia może sobie w zaciszu własnego pokoju pisać bloga, medytować albo chociażby oglądać Netflixa. I tak Emily spełniła jej takie małe życzenie, żeby jej pokoik był trochę wypasiony. No i teraz tak to wygląda. A po powrocie do domu to mieliśmy, słuchajcie, serię urodzin. Po pierwsze urodziny mieli Naoki i Yuka. Przyszedł oczywiście ich tata. Wszystko się zaczęło szybko dziać i tak przeszli do kolejnej grupy wiekowej. Są już nastolatkami. Później zgodnie z kalendarzem swoje urodziny miał Stasiu i wreszcie już Dosłownie niedawno, przed chwilą, urodziny miał też Kacper i Wiktor, którzy teraz już chodzą do szkoły. A to, żeby im rosły te wszystkie umiejętności, no, możemy podziękować za to Pandzie Samie. Brawo. Dziękuję za uwagę. No i tak, kochani, to się toczy, a ja już Was zapraszam na kolejny odcinek mikołajkowy i mam nadzieję, że będzie Wam się podobał. A dla mnie na Mikołajki, jakbym mogła Was prosić, to zostawcie chociaż komentarz, jakikolwiek, kochani, cokolwiek. Na przykład, co dostaliście albo co chcielibyście dostać na Mikołajki. To na razie, kochani, już budzę naszą rodzinkę. Witajcie, kochani, ponownie. Zobaczcie, pada śnieg. Pierwszy śnieg w ostatni dzień jesieni. Nie, w przedostatni dzień jesieni, bo przecież mamy trzynasty dzień z czternastu, więc jeszcze dwa dni mamy jesieni. Akurat, słuchajcie, odcinek świąteczny będzie jak nic zimą, więc bardzo fajnie. Weź, moja droga przyjazna, porozmawiaj z nią tam chwileczkę, pogadajcie o, o, o rodzinie, jaką masz fajną. I słuchajcie, ja nie będę czekała do jutrzejszego dnia, ze względu na to, że no ja nie wiem, kiedy nam tutaj przyjdzie, słuchajcie, się e, rozsypać i kiedy na świat przyjdzie kolejne dzidzie. Więc stwierdziłam, że po prostu, ponieważ tak, miałam, miałam pojechać do Komorebi, ale Crispin nas, właśnie żeby odwiedzić Crispina, ale Crispin nas już odwiedził, więc nie będę, wiecie, dziesięć tysięcy razy do niego szła i z nim rozmawiała, więc pojedziemy sobie do Komorebi z króciutką wizytą do naszych siostrzyczek bliźniaczek, do Laury i do Daisy. Ale wiesz, tak żebyś nikogo ze sobą nie zabrała, bo dzieciaki są w szkole, no nie? No i tak sobie mieszkają. One widzę, widzę, że są cały czas w świątecznych nastrojach. Nie wiem, czy myśmy już byli tutaj u nich, bo naprawdę nie pamiętam, czy w końcu się wybraliśmy, bo wiem, że się wybieraliśmy, wybieraliśmy, ale jakoś tak za każdym razem to nie wychodziło. No, ale chciałabym naszym dziewczynom dać po pieniążku, no bo one y, muszą sobie radzić trochę same. Ich tata, o ten tutaj pan jegomość, który nazywa się Lia Kiyama, jest bez pracy. No i z tego, co mi wiadomo, to tak, no finansowo to tak nie za fajnie, nie za fajnie. Ale to nic, my tam dziewczyny wesprzemy. O, jest Laura i jest Daisy, ale to jest chyba, no właśnie, jesteście w nie swoich pokojach, że tak powiem. A mogłybyście się dziewczyny poprzebierać?
Kurczę, myślałam, że u nich jest tak zimno, a one mają tutaj na ciepło. Bo wiecie, jak ktoś chodzi w kurtkach po domu, no to może być, świadczyć to o tym, że jest bardzo, bardzo zimno. Chodź przyjaźnie się przywitaj ze swoją córeczką, pogawędka, popraw jej humor. Może dołączy do nas też Daisy. Wręcz prezent simelony i daj tysiąc simelonów jednej córeczce.
Flish Ando.
I damy tysiąc simelonów też drugiej córeczce. Może sobie będą chciały trochę w pokoiku zrobić jakąś przemianę.
Huh? Oh, Puro Swib. Aw. Ah! Basu.
No, zadowolona jest. Też bym była.
Noi.
Dobra, kochanie, teraz ty. Przyjazne, czułość. Obejmij czule. I tak samo wręcz prezent simelonów, tysiąc simelonów. Na Mikołaja dostaną od mamy.
Oh, Dugba. Yib. Chimere.
No i też zadowolona, super. Weź tam jeszcze z nią pogadaj chwilę, bo jestem bardzo ciekawa, co tam u nich słychać. Bo my tak, wiecie, zapominamy trochę, nie? O tych simach, którzy się wyprowadzają od nas.
Ooh, Schwab.
E, tak w ogóle to przyjazne. Aha, chyba że zejdziemy na dół, sobie tam usiądziemy, co? Bo to chyba się tak nie da. Z córeczkami tylko. Pewnie tata się tak czy siak do nas przysiądzie przecież. Chociaż on tam przy komputerze jest. A nie macie takiego jakiegoś miejsca? No patrzcie, nie mają. Tylko tu przy tym stoliku, tylko ta biedna mama. No dobra. Usiądź razem. Bo ona z tym brzuchem, jak ona potem wstanie, ja jej tak serdecznie współczuję. To jest masakra jakaś. Pogadają sobie. To jest takie miłe, żeby też pamiętać o innych simach, którzy byli w naszej rodzince. Znaczy, są w naszej rodzince, ale nie mieszkają już z, na, z nami w naszym domu. Ale ja dzisiaj gadam. <laughs> Powiedziałabym jak, ale nie mogę. Family friendly. Dobra, zjedzą sobie dziewczyny i będę z nimi, będę z mamą zmykała do domku.
Ale to fajnie bulgocze, to danie. Widzę, że dziewczyny jedzą widelcami. Nie są tu ustawione pałeczki. I przebrałam też przez M C Command Center naszą mamę. I w zasadzie to jest jedyny powód, dla którego <laughs> trzymam jeszcze ten M C Command Center. Bo po prostu klikam na Sima, obojętnie czy nim zarządzam, czy nie. Klikam w garderobę. A nie przesadzasz trochę? Czy ona sobie dołożyła jeszcze jedną porcję? Nie, nie, nie. Emily, wiesz co, ja wiem, że chcesz jeść za dwóch albo za trzech. A nie, za dwóch na pewno, ale nie, nie. Nie jedz już, kochana. Nie, nie, nie. Weź już, żegnaj się z dziewczynkami i spadamy do domku, bo tam czeka, czekać na nas będą nasze pociechy. Dobra, weź tam jeszcze popraw humor i się pożegnaj. O kurczątko, no biegnij do toalety. No biegnij, biegnij, no. Jeszcze się odwraca. Dzień dobry, jak się miewasz? Beatka wróciła. Hej. Nasza najlepsiejsza niania ever. <laughs> Gdzie tak idziesz prężnym krokiem? Yy, idę ci posprzątać w lodówce. A nie, będzie coś gotować. O, ale fajnie. Już tam skończyłaś robić? Jeszcze do synka byś mogła. A bo się roz... jednak się rozmyśliła. Skoro to jest taki brzydki kwiatek, to jednak nie będę gotować w twoim domu. <laughs> A weź ty też, kochana, z tej kurtały wyskocz. Aha, już mogłam to zrobić normalnie, no nie? Ale nie. <laughs> Dobra. Chodź, moja droga, do syneczka. Gdzie jest twój synuś? Halo? Tu jestem. Dobra, aniołku. Mógłbyś się przebrać, skarbie? Zmień strój. Halo, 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 halo. Dobra, na pierwszy z brzegu. Fru. Eee, że ja ci niby ustawiłam taki strój? No dobra, może sam sobie ustawiłeś? No ja już nie wiem w sumie. Kto to ustalił? Ja co nie ja? <laughs> Słodziak, nie? Dobra, chodź do syneczka. Chodź, chodź, przyjazny najpierw, aktywności. Nie, najpierw czułości. Obejmij go czule. O, Olga do nas dzwoni. E, chyba czuję ziemię w gardle. No zgódź się, kochana. Do Oazy Zdrój też się wybierzemy kiedyś, ale dzisiaj, w dzisiejszym odcinku chciałabym, żeby ona się, ona, czyli nasza Simama, żeby się udała do Do wierzbowej zatoczki. O, przyszły dzieciaki. Jak tam dzieciaczki moje? Oj, oj, coś nie, nie za dobrze, nie za dobrze. Widzę, że tu też nie za dobrze, ale jest szóstka, jest szóstka, no więc super, dlaczego nam tu nie... Aha, bo ja wyczyściłam tablicę. Super, brawo ja. I, i szóstkę masz! Matylda, brawo! Więc słuchajcie, jeszcze dzisiaj robimy urodziny. Czyli wy się wyprowadzacie, moi kochani. Już wyciągam torcik. Słuchajcie, nie ma to, to tamto. Ja od razu robię urodziny i wyprowadzam szybko <laughs> nasze dzieci, bo może wtedy będzie miejsce na więcej dzieci, na ciążę większą, no nie? Zobaczymy, czy nam się to uda. Zaraz sprawdzimy. Niestety ich tata nie przyszedł. Dobra, ty mój drugi, drogi, to ja wiem, jakim ty jesteś. Ty jesteś takim typowym zapaleńcem, takim trochę geekiem, więc damy mu cechę mózgowiec. No i damy mu, jak już jestem, to niech będzie już tym geniuszem. Dobra. Weź, kochana, dodaj świeczki urodzinowe. I nie rozsyp mi się, proszę, proszę. I teraz ty, kochana, wypowiedz życzenie. I wyprowadzę nasze dzieci do naszej córki, do Klary, do Sulani, bo tak właśnie ona ma tutaj cechę dziecię wysp, więc to będzie chyba bardzo fajne. Czy tutaj też by jej dawać tą plażową? No, nie wiem, nie wiem. Możemy dać w sumie. I tak samo jak naszej córeczce poprzedniej damy, że lubi. Dobra, wyprowadzam ich, słuchajcie, wyprowadzam ich. Patrzyłam z pewnym niepokojem, czy mają pieniądze, ale mają osiemdziesiąt sześć tysięcy, więc na spokojnie i tak odwiedzimy ich w kolejnych odcinkach. Będziemy patrzeć, jak się tam urządzili, bo może też pomożemy naszym bliźniakom, żeby trochę, wiecie, tak spersonifikować ich pokoje. No nie, wie, wiecie o co chodzi. Udekorować, no nie? Okej, okej, okej. Wypowiedz życzenie, kochana. Życzymy ci sto lat. Teraz już możemy się na spokojnie udać do szpitala w celu urodzenia kolejnego dzidziusia.
Ciekawe, czy będzie jedno dziecko, czy będzie więcej niż jedno. Okej, Matylda, ja zapomniałam, co ja dla ciebie miałam i sobie nie zapisałam, ale ona miała cechę kreatywną, więc chyba ją zostawimy. Aha, bo ona by mogła mieć kreatywną, ale wiecie, taką tutaj jest miłośniczką muzyki, więc no dobra, niech będzie, niech tak się stanie. Okej, a ty, moja kochana, weź skarbie, dodaj świeczki urodzinowe i wyciągniemy coś z lodówki. Miejmy nadzieję, że jeszcze coś tam jest, bo kurczę, tak szczerze mówiąc, to tak niewiele tu gotowaliśmy. Jest siedem, jest tutaj trzy, tutaj mamy rosół. O, rosół, to przy takim zimnie, bo jest już dzisiaj bardzo chłodno, to taki rosół z kluskami. To ja myślę, że mogłoby być coś, nie? Więc zawołamy na posiłek wszystkich. I proszę bardzo, tutaj dzieciaki dostaną prezenty. E, jeszcze pewnie do naszej skrzynki <laughs> pocztowej. A ja za chwileczkę zajmę się Matyldą. No i będziemy czekać już na poród. Ciekawe, kiedy to nastąpi. Ja wiem, że dzisiaj jest piątek i przed nami weekend, ale tak na wszelki wypadek, jakbyśmy mieli zapomnieć, no to lepiej, moi kochani, jednak zrobić lekcję. I tak, ty byś mogła w ogóle poprosić tatę, żeby ci pomógł. Super, a co z twoim... A ty zjadłeś już wszystko, jaki ty kochany jesteś. I on będzie bardzo za chwileczkę mm, śpiący, więc nie wiem, czy moglibyśmy może go od razu położyć, poczytać mu do snu. Może tak będzie lepiej. Ona też jest śpiąca, więc zaraz położę też naszą sim mamę. No, nasze dzieci są już na tyle duże, że chyba jakoś będą wiedziały, jak sobie zorganizować piątkowy wieczór. Chłopcy sobie chcieli tak wychillować, przebrani już w piżamki, zaczęli sobie grać tutaj w grę. Nasza Matylda już miała iść na pięterko poćwiczyć sobie grę na keyboardzie, a tu wyskoczył nam komunikat, że rozpoczął się poród. Więc moja droga, jesteś śpiąca, wiem, ale kochana, na to czekaliśmy wszyscy. Więc moja droga, urodź nam tą dziewczynkę. <laughs> Urodź dziecko w szpi... A usiądź na ziemi. Ja przeczytałam urodź na ziemi. Dobra, dołączymy. Kogo możemy dołączyć? Gabi nam się postarzała, zobaczcie. No możemy tatusia dołączyć oczy. Of course. <laughs> Ona zasypia. <laughs> O nie, no najgorzej, normalnie najgorzej. Idź, kochana, e, tam się zarejestruj. Zgłoś się w recepcji. Mirosław Kurek, o! A ja myślałam, że nas zięciunią będzie nas obsługiwać, ale nie. Okej. Ja tu poza kolejnością, proszę pani, bo ja tu na ostatnich nogach jestem. Dzień dobry.
Uh-huh. Ozbook.
A jest pani już w naszej bazie danych. <laughs> To super. Ale panie! No, kurczę. Zastał się i patrzy się na ten śnieg, bo to może ostatni śnieg w jego życiu, wiecie, nie? To już starszy pan jest. Cieszy się każdą chwilą. Dobra, a my trzymajmy kciuki, co nam się tam urodzi. No już by była pora na dziewczynkę, bo po Matyldzie są trzech chłopaków było, no. Chłopiec. No dobra. Tristan. Jeszcze jeden, jeszcze raz. O nie, no ale znowu chłopiec. Co my tu mamy, wojnę jakąś? Dobra, to może Dean. I teraz kto wie, z jakiego serialu te dwa imiona są? Do wygrania coś fajnego. <laughs> Dobra, mamy dwóch chłopców. Fajnie, że dwóch. Cieszę się bardzo. Ukołysz tam Tristanka, możesz go pocałować w czółko. O. Dziękuję, panie doktorze. Pan doktor się doskonale sprawił. Okej, dobra, już znikacie. No, chciałam tylko coś miłego powiedzieć. Popraw mu humor. No i wracamy do domu. Bardzo ciekawe zjawisko. Nasz syn Wiktor, który siedzi przed telewizorem, zobaczcie, jaki jest brudny. A drugi Kacper, który się wspina, biega, lata, aż taki brudny nie jest. <laughs> Ale wiesz co, też mógłbyś w sumie wziąć prysznic, chociaż i pójdziesz spać. Już jest dwudziesta trzecia, więc wystarczy już tego dobrego. Chłopcy, mieliście fajny wieczór. O, nasz maluszek, patrzcie, Stasiu będzie sobie sam korzystał z nocniczka. No i co tam? Aha, już zrobiłaś, co miałaś zrobić. Za chwileczkę będę już kładła naszą sim mamę. A naszy... A ty jesteś wyspany? Nie, skąd? Jak się załatwisz, to jeszcze pójdziesz spać, a wykąpiemy cię po prostu rano.
To nasze święto i jak na razie wygląda w taki <laughs> sposób, że każde dziecko robi sobie co tam chce. Ale fajnie. Bransoletkę przyjaźni robi Kacperek, ale Wiktorek zajął się yy, zimowymi albo świątecznymi dekoracjami, więc niech już tam sobie to dokończy. O, jeszcze chwilę mu tam zajdzie. No i ząbek mu się rusza, biedactwo. A z kolei nasza córa, no widzicie, na dwa paluszki jedzie i tam coś próbuje wymłodzić. Nie jest to proste, no ale cóż, jakoś trzeba zacząć, nie? Podejdź tutaj, kochanie, bo mama chciała ci wręczyć prezent. O, wręcz prezent związany ze świętem. Okej. Coś tu mamy, coś tu mamy. Ja chciałam jej wręczyć szkicownik, ale ja go tu nie widzę. Mamy też lap-, laptop jej dajmy, tak. Tak, dajmy jej laptop, ona się ucieszy, bo ona nie ma w pokoju swoim. Tak, Klara miała w swoim pokoju laptop, więc zobaczymy, może się ucieszy. E, dziwnie to wygląda, okej. Laptop? Nareszcie będziesz miała swój własny. Cieszysz się? Coś tu jeszcze masz? Tradycja ukończona. Aha, okej. To pogad-, pogadaj sobie jeszcze chwileczkę z mamą i chodź, pograsz sobie tutaj, a potem sobie po-, pobuszujesz po internecie. A my się wybierzemy, jak tylko nakarmimy maluszki. O, już idziesz, tak? Karmić, tak, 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 dobra. Jak tylko nakarmimy maluszki, to pójdziemy do naszej pierwszej córy, do Gabrysi, do Wierzbowej Zatoczki. O, jakie ładne! Piękne! Gdzie my to powiesimy? A, to są takie stojące, no dobra. To czekajcie, muszę w takim razie przejść sobie tak. Jak jakieś miejsce znajdziemy. O, mogą być tutaj na tej konsolce. Słuchajcie, bardzo dziwna sytuacja, bo jak kliknęłam na podglądzie miasta w domek naszej Gabrysi, to była tylko ona i córcia. Huh. Była tylko ona i córeczka, więc nie wiem, o co tam chodzi. No nasz syn mógł się wyprowadzić, bo on jest dorosły. A nasza wnu-, wna-, wnuk nasz w sensie. A nasza wnuczka powinna być w wieku nastoletnim. O ile dobrze kojarzę. Proszę wejść. No ale Gabrysia jest tu w dobrym nastroju, więc już się z nią możemy przywitać. Halo, Gabi, Gabi, nie uciekaj, moja droga. Wcale nie jest w dobrym nastroju. Co się stało się? Ojeju, poszła się wypłakać. A gdzie jest nasza wnusia?
O, o ja cię, ale tragiczny... Lary świętej pamięci! Chodź, przytul ją szybko, czułość. Przytul tą swoją córcię, została wdową. Przykro mi bardzo. No ona też już jest, słuchajcie, zaawansowana wiekiem, bo wiecie, nam się zatrzymuje wiek przy każdej ciąży. Idę zobaczyć na pięterko, czy tutaj o, o pusty pokój jest od naszego wnusia, a wnuczka nasza? Oczywiście, że na kąpie jest. Oczywiście, że na kąpie. Okej, fajny pokoik ma. O, druga świnka przybyła. Uuu, jaka ty jesteś normalnie, Martynka. A bo tutaj jest od Emilii, widzicie? A możesz jej dodać pieniążki? Albo nie, damy jej tak po prostu, do ręki, no nie? Czułość, najpierw ją obejmiemy, potem czułość i wręczymy prezent związany z Mikołajkami. Może jej szkicownik damy ultracyfrowy. Damy jej szkicownik, a potem damy jej... Co ja robię, co ja robię, a potem jej wręczymy simelony. W ogóle to mogłabyś się nawet, moja droga, przebrać, myślę, bo jej tu nawet specjalnie taki trochę mikołajkowy strój dałam. Już nam się wypełniło to święto. Daję jej jeszcze pieniążki. I myślę, że sobie jakąś grupę włączymy i w tej grupie pójdziemy zjeść, bo mamy w wyposażeniu danie z kurczaka, więc sobie przyjdziemy i zjemy. Jak to dobrze, że ugotowałaś coś ciepłego. Pewnie to cały czas jest ciepłe w termosie, mam nadzieję. Gdzie to danie jest? Mam nadzieję, że się nie zepsuło. Nie, nie zepsuło się. Dobra, i weźmiesz sobie porcję razem. Usiądziemy, trochę powspominamy Larry'ego. No i tak niestety niezbyt przyjemnie nam się ten dzień poukładał. Próbuję pocieszyć mama swoją córcię, no ale co? Jak ma to zrobić? Martynka też biedna. No nic, kochani, w takim bardzo przykrym momencie będziemy się kończyć. Odcinek pewnie znowu będzie ultra długi, ale chciałam te Mikołajki odprawić. Myślałam, naprawdę byłam przekonana, że uda nam się taki miły nastrój wprowadzić mikołajkowy.
Dajcie znać, co tam Wam zostawił Mikołaj, czy w ogóle obchodzicie Mikołajki, bo ja do dzisiaj jeszcze obchodzę, mimo że moje dzieci są już bardzo, bardzo, bardzo duże, ale jakoś zawsze ten Mikołaj dla nich jest. Najczęściej to jest Mikołaj taki na słodko. <laughs> Kochani, żegnam się z Wami, dziękuję Wam bardzo za uwagę, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku Sul Sul, odrobina pieprzu i papa, kochani. Zobaczcie, jak pięknie pada śnieg. O, i tam jeszcze jeden Mikołajek idzie, Mikołajka. Super. Pa, kochani, trzymajcie się cieplutko.